Coś tam, coś tam i w ogóle. Z tej strony Wit trzy osiem sześć. Jak widzicie, tutaj zaczynamy SimCity Build It. Nie zaczynamy, bo w końcu trzeci odcinek, ale nigdy wam nie pokazywałem tego ekranu początkowego, więc chciałem. Nic mi to nie kosztuje, a wy więcej wiecie o tej grze. Tak jak mówię, przy dwudziestu pięciu subach zaczynamy z nową grą, która jest kompletnie świetna. I to będzie trochę seria, trochę coś tam. Lepiej nie zdradzam tajemnicy. A przy trzydziestu zaczynamy z inną, ale ona już trochę gorsza, ale też świetna. Jak widzieliście, odebrałem sobie drewno i dzisiaj pewnie odblokujemy straż pożarną i się dowiedzie. A co jakbym odciął im prąd? <laughs>
Panie, tak się nie robi.
I nie ma elektrowni i zaraz się zaczną wy... Widzicie, już im puszczają minki żółte. Dobra, cofam to. Cofam to, będzie elektrownia. A poza tym dostawałem połowę tego hajsa, co? Więc będzie elektrownia, już się nie przejmujcie. Będzie, będzie. Napraw się, napraw się. Prądu tyle, że aż iskrzy. No i dobrze. Chodź. Mm, mm, mm. Co to za lagi? Co to za lagi? Ja tu nie chcę lagów. A nie lagi, tylko odpaliłem. Nie. Zachciało im się. Co to jest? Dobrze, ja mam jakiegoś questa albo coś. Metal? Mam. I ty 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 ty. La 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 la. A czy zauważacie, że tutaj na pierwszym poziomie to w ogóle są jakieś przyczepy kempingowe? Tutaj chodzi mi o to to. Nie? Czemu tu jest przyczepa kempingowa? Prądu nie macie? O nie, wiedziałem, skończy się prąd. Takie, czemu już był wykład? Czemu idę w węgiel? Nie było wykładu. No to chyba w następnym odcinku będzie wykład. Albo wyjaśnię. Jednak wykładu nie będzie, bo mi nie chcieli sali udostępnić. Elektrociepłownia węglowa mi nie przeszkadza, póki nie muszę mieszkać obok niej. <sighs> Doigrałeś się. Doigrałeś.
Niedługo wszyscy się przenoszę elektrownię, ciepłownię. Do... Otwieram fanklub. Dzięki, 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 dzięki. Dobra. Jeżeli wy tutaj od... Dobra, ci chcieli otwierać fanklub. Uznajmy, że do... obliczę ilość mieszkań, czyli jeden, dwa. E, to jest osiemnaście. Dobra, jeszcze, dobra, jak, jak cały blok się zgadza za fanklubem, to każdy mi ma dać suba. Czyli oczekuję przypływu osiemnastu subów od państwa. Dziękuję, dziękuję. Co? Przynajmniej mają zasilanie. No właśnie, nie musicie mieszkać, nie marudzicie, więc jest dobrze. Metal, metal, metal. Ty, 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 ty. W ogóle jak to... Nie da, nie da się obejrzeć tych zachodów słońca, ale... O nie. Czego ty szukasz? O nie, nie mów... Nie. Tylko nie to. Kiedy to się zaczyna? szesnasty level? O nie, właśnie, zaczyna się straż pożarna. Wojny i potwory. Kiedy się zaczyna? Nie. <sighs> Nie. Tylko nie to. Przy dwunastu tysięcy osobach odblokuje mi się potwór. Nie. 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 Tylko nie to, nie, nie. Szczerze mówiąc, bardzo mi się podoba ten sklep żel- żelazny. Hmm. Dzisiaj może... Tak bardzo mi się podobał ten sklep yy, ze składem, skład materiałowy, <laughs> że robiłem jego makietę. Może pokażę na filmie. O nie, i zaczyna się awans. I wszyscy będą ryczeć, że straż pożarna nie chce do nich. A, dobra, i teraz odblokowuje się straż pożarna. Czyli zobaczcie, to nie jest tak jak z, z prądem, że postawię sobie dwieście obok siebie i będzie dobrze. Tylko nie, ja muszę wziąć to i każdy dom z osobna za... Nie każdy dom z osobna, tylko każdy posterunek ma jakiś tam zasięg i... A, jakby to tu zapewnić cały zasięg każdemu. Nium, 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 nium. Ci mogą mieć. Ten dom przenoszę tu. Tak. Tak wiem, macie, niektórzy mają problem z tym z prądem. Z jakim prądem, chłopie? Tak się nie robi.
To. Tu. Tak, tu. No bo zaczyna się. No i dlatego miałem tak dużo pieniędzy. Teraz się skończy. Teraz to już nie to tamto. Tu i straż pożarna. I tu podstawowy posterunek strażacki. I ile? czternaście tysięcy na to poszło. Co? Ale postępy są. No i dobrze. O, dzięki, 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 dzięki za skrzyneczkę, skrzyneczkę. dziesięć tysięcy dopiero przed tym wydatkiem miałem. Okej. Okay. O, właśnie. O, urząd miasta. Super. Tutaj jest ratusz, tutaj jest urząd miasta. Urząd miasta niech tu sobie będzie. Bo tu niech będzie. No dobra, niech będzie koło tego. No przynajmniej. O właśnie, bo za to dostaję pieniążki. Pieniążki. Stop, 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 stop. A co my tutaj mamy? Ale się cieszę, uhuhu. Wreszcie będą jakieś zyski z miasta, nie tylko z materiałów. Dobra, co chcecie? Metal, metal, metal. A ile dacie, ile dacie? Pieniążki to pieniążki. Każdy przyjmie. No, o nie, plastik się zaczyna. Z plastikiem jest taki problem, że go się produkuje dziewięć minut. Ale i tak to nie... Ale i tak to pikuś przy tym. Przy deskach, które... Które się produkuje trzydzieści minut, pół godziny, człowieku. Mm, to jest najlepsze po prostu. Tutaj filmik, filmik, filmik. Gwoździe. A gwoździe przyjmę. Eee, coś mi się... No głupia reklama. Trwa z parę minut. Przed chwilą właśnie się kłóciłem z reklamą, jak zresztą widzieliście. Dwie sekundy mi nie wyszło, ale... Tak skończymy chyba obecny odcinek. No już trochę ma, poza tym dzisiaj usiądę do montażu, tak już na poważnie, więc pa pa!